Don't blame it on the kiss. Don't blame it on the kiss.
Hej kochani, tutaj ja, Demdra, i ogólnie, jak wiemy, jest poniedziałek, więc pora mieć następny odcinek, nie wiem o której, sorry. Ogólnie w tym momencie zaraz będę robić sobie nuggetsy, ponieważ tak, od kilku miesięcy robię sobie nuggetsy, to moje jedzonko. No i jakby wyjaśnię, co się ze mną działo przez rok i z moim montażystą, montażystka będzie pisała. Więc tak, zacznijmy od kwietnia. W kwietniu chyba zaczęłam wtedy bardziej być weebem, ale wtedy to jeszcze byłam tym złym weebem, co no z lektorem miał, ale potem musiałam być zmuszona z napisami i tak właśnie się zostało. Moje pierwsze anime to była Oblubienica Czarnoksiężniczka. Właśnie w tym momencie dostajecie to na obrazku. Przez ten cały czas zaczęłam oglądać anime. No zobaczycie to po prostu. Jak wygląda teraz moja piękna kolekcja z obejrzonych anime. I jest ich aż 215. To są kilka serii, więc tak. I to jest aż miesiąc <laughs> z oglądaniem. No jestem się dumna, że to zrobiłam, co nie? W maju to, no wiecie, taki spokój, bo wiecie, były zdalne, więc ja po prostu robiłam luzik, oglądałam sobie animce na... Pamiętam, że na matematyce oglądałam sobie Haikyuu, czwarty sezon. <laughs> Czwarty sezon sobie oglądałam na matematyce i sobie leżałam w łóżku. To były cudowne czasy. Niestety już się skończyło, jestem w ósmej klasie, kurwa, przygotuję do egzaminów. Dlatego czasem muszę mieć taki po prostu wyrwanie się z tego, bo źle się potem czuję. Masakrycznie. I tak, bardzo jestem się dumna. Po maju jest czerwiec. W czerwcu, no wiecie, spokój, luzik, były wakacje. Wakacje też bardzo nadrabiałam sobie anime wszystkie. Wtedy, kiedy Biedronka i Czarny Kot w Szanghaju wychodziło, ja sobie usunęłam historię. <laughs> Historię na CD, a gdzie miałam wszystko wypisane, co oglądałam, co nie oglądałam. Co zaczęłam. No i tak to wygląda. No i jest ten czerwiec, skończył się. Ja w ogóle tam nie patrzyłam się na daty. No, miałam jakiś wyjazd nad jezioro, nad morze, co nie? No i tak, miałam wyjazd na morze i było zajebiście po prostu. Czułam się tak zajebiście.
Morze jest cudownym miejscem, prawda? No. Potem mamy lipiec. W lipcu prawie nic nie robiłam, bo to było to samo, co w czerwcu, bo to były wakacje, tak? No i potem jest sierpień. W sierpniu też tak było, ale już w sierpniu przygotowywałam się do szkoły, co nie? Bo back to school i potem poszłam z moją przyjaciółką, no, szłam do galerii, kupowaliśmy i w Action. Action było zajebiste. Polecam Action. <laughs> No i potem mamy ten wrzesień. W wrześniu było no, rozpoczęcie itp. No i w wrześniu chyba zaczęło się właśnie to moje nuggetsowanie, ponieważ przed wrześniem nocowałam u niej, u tej psiapsi, no i ona, robiliśmy nuggetsy i frytki. Więc tak się zaczęło moje robienie nuggetsów. No. I tak to poszło. No i no, była nauka, nauka, cierpienie. No i potem przyszedł listopad, moje urodzinki. Jej! Kocham moje urodzinki. I wolne, jak zwykle. W listopadzie to bardzo, no, było zadowolona, co nie, bo czasem są wolne, co nie. Potem jest grudzień, Wigilia. Ogólnie wtedy zostałam właśnie wtedy, kiedy były próbne, w chyba listopadzie lub grudniu, dostałam kwarantannę, jakby nie byłam chora, ale po prostu miałam osobę, która była zarażona i miałam kwarantannę. I wiecie, co jest nie fair? Ja miałam dłuższą kwarantannę od tej osoby. Ja miałam do 27 grudnia, a ona miała do 19 grudnia, więc to było okropne. I tak sobie siedziałam po prostu tak do ostatniego. I potem był Sylwester. Mieliśmy bardzo, to był długi czas wolnego, więc było zajebiście. Styczeń, nowy rok, co nie? W styczniu to było takie normalne, oglądałam też anime. Wtedy też, no, jak zwykle w niedzielę robię sobie nuggetsy. W lutym były walentynki, nienawidziłam tego dnia, bo są walentynki. Czułam się okropnie, ale wtedy mieliśmy chyba zdalne, jak pamiętam, bo walentynki nie było, bo nie mogliśmy, co nie? Ale miałam zajebisty pomysł, że sobie wyślę do siebie sobie walentynkę i napiszę: spotkajmy się na randce. Miałam zajebisty pomysł, ale mieliśmy zdalne, więc no nie mogłam. I to był już taki smuteczek. Potem jest marzec. Wyszłam na Oniczany i było zajebiście i zaczęliśmy bardzo dużo gadać. No i za bardzo u mnie się nic nie działo. W kwietniu był wolny i Wielkanoc. W Wielkanoc dostałam hajsik.
No i hajsik był zajebisty. Potem był żadny poniedziałek. W ogóle mi nikt nie ochlapał, lol. Nie miałam żadnego żartu. Znaczy, kilka były żartów do Wattpad. A, i też trochę zaczęłam czytać manchy. Polecam manchy. Manchy życie. No i potem jest maj. Święto pracy. No, mamy maj teraz, więc jakoś sobie żyję teraz. Uczę się. No wiecie, za niedługo mam egzaminy, więc... Ale teraz sobie odpoczywam w weekendy. No i w czerwcu będę miała wycieczkę też. Wycieczkę na 5 dni na góry, co nie? Bo wiecie, tak, po wrześniu też mieliśmy wycieczkę, ponieważ nie mieliśmy wycieczek w ogóle, jak były kwarantanna itp., więc no, zrobili nam wycieczkę trzydniową nad morze, więc tam w Gdańsku i przez ten cały czas poznawałam dużo ludzi. Nie będę już robić serwerów, bo wiemy, co się działo z serwerami i tak to się właśnie kończy. I mówiła dla was Demdra i widzimy się w czwartek z odcinkiem stosów. Już spoileruję stosów, więc żegnajcie i cześć i czołem!